Dzień dobry w ogrodzie. Dzisiaj jesteśmy u naszych stałych klientów, gdzie odwiedzamy ich każdego roku, już od kilku dobrych lat. I dzisiaj będziemy obcinać te tuje wokół całej działki. Ja jestem w trakcie robienia wertykulacji trawnika i ogólnie będziemy sprzątać cały ogród po takiej naprawdę jesieni i pozostałościach po zimie. Zaczynamy. Już Wam pokazuję. Ja robię wertykulację. Tam obcinamy tuje. Zobaczcie, jaka ładna ściana. A ja lecę dalej z wertykulacją trawnika. Tutaj chcę Wam przedstawić jeden z przykładów, jak nie powinno się sadzić zbyt blisko jakiegoś zaplanowanego przez siebie żywopłotu, na przykład tui, bo jak widzimy, mam tutaj fajny żywopłot, ale zbyt blisko zostało posadzone to drzewko. Przez to, jak możecie zauważyć, powstają takie dziury. To tak naprawdę jest w każdym miejscu, po prostu zostało to zbyt blisko e, posadzone, tak jak na przykład tutaj. Te wszystkie krzewy są e, od tej strony żywopłotu poprzecinane i tak naprawdę rosną wszystko na lewą stronę, no bo tak jakby wchodziły w ten e, żywopłot. Tak tam widzicie. To jest niestety, że jedna roślinność zabija drugą czasami. Także trzeba na to zwracać uwagę, planując swój ogród i nasadzenia. Dobra, czas na koszenie. I nie myślcie, że te białe, że te, że te żółte plamy to jest rozsypany piasek czy coś, tylko to po prostu jest uschnięta trawa. Więc skoszę trawnik, bo już trochę urósł. No i zaraz będę wykonywał wertykulację i wam pokażę co i jak. Ja zaczynam wertykulację na kolejnej części ogrodu. Tu ja mam przycięte. Zobaczcie w ogóle, co tutaj się stało. Potem wam pokażę od drugiej strony, co się dokładnie stało, ale no, można się domyślać. Tamtą część ogrodu mam już wysprzątaną, wydmuchaną. Tutaj jeszcze muszę pozgrabiać, wydmuchać, no i lecę z wertykulacją. Ja robię timelapsa, którego możecie zobaczyć na Instagramie i TikToku. Zobaczcie, ile tego jest.
Mega dużo. Tak jak wam mówiłem na samym początku, nagram wam jeden przejazd. No, ze mną. Ja jestem w trakcie wertykulacji, tak będziemy to zbierać, ale zobaczcie, jak tego jest dużo. I tak to wygląda. To wszystko jest w trawniku. Wam pokazuję, co się stało, że ta tuja jest taka wygięta. Zobaczcie. Taka sytuacja. Ktoś wjechał naszemu klientowi w mur. Cały go zniszczył i dodatkowo przesunął ten słupek tamtą tuję. No jak widzicie, aż tutaj zbrojenie puściło. O, nieźle. Tutaj robiliśmy wertykulację, tak jak wam pokazywałem. Robiliśmy dosiewkę trawy, teraz nawożenie. Dużo, naprawdę dużo się tego yy, wyczesało, wyzbierało. O, i do butów najgorzej. Powoli już kończymy. Ja tylko jeszcze sprawdzam, czy wszystko mam posprzątane, czy wszystko pozabieraliśmy. Robimy jeszcze nawożenie trawnika. No i powoli kończymy i będziemy się przenosić do kolejnego ogrodu. Dzień dobry w ogrodzie. Dzisiaj jesteśmy na kolejnej realizacji w Tarnowskich Górach. No i zaczynamy. Teraz wam pokażę, co będziemy robić. Naszym zadaniem dzisiaj jest usunięcie wszystkich starych traw. O, tutaj zobaczcie, jak się to porozwalało. Tutaj są jeszcze spięte, no ale no zobaczcie, ile z tego jest odpadów, jak się to porozwalało. Tutaj poprzecinamy. Tutaj. No i wokół całego ogrodu przecinamy wszystkie trawy. Kolejnym zadaniem na dzisiaj są katalpy. Przycinaliśmy je w zeszłym roku. Jak możecie zauważyć, Oto w tych miejscach były cięte w tamtym roku. Ktoś mógł pomyśleć, co za drastyczne cięcie. No a teraz przychodzę z dowodami i zobaczcie, jakie są odrosty na przestrzeni jednego roku. Znowu za rok będzie to samo, także mamy tutaj trzy sztuki oraz dwa drzewka za katalpami. Dobra, przechodzimy do cięcia, a jeszcze zapomniałem o tym, że dzisiaj będziemy robić jeszcze dodatkowo wertykulację trawnika. No i zaczynamy katalpy. Tutaj zobaczcie, trawy przycięte, właśnie sprzątamy. A ja chcę nagrać dla Was, jak przycinamy katalpy oraz tamte drzewa. Natomiast to możecie zobaczyć na TikToku i Instagramie.
Dogrywam zakończenie tego odcinka już w następnym dniu, ze względu na to, że wczoraj już mi padła bateria w telefonie i nie mogłem nagrać zakończenia i tego, co tam już robiliśmy, bo też już się robiło ciemno i śpieszyliśmy się. Więc mogę Wam pokrótce powiedzieć, co tam zrobiliśmy. Wyczyściliśmy wszystkie rabaty, kamienie, usunęliśmy te trawy, tak jak wcześniej mówiłem. Zrobiliśmy wertykulację trawnika, wydmuchaliśmy cały trawnik, to było kluczowe, bo na trawniku nic nie zostało, nawet kamyczka nie ma. I, i trawnik wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze, jak na pierwsze bądź drugie koszenie, więc wygląda super. A ja dziękuję Wam za obejrzenie odcinka, zostawcie like, komentarz, subskrybujcie i do zobaczenia.
Przerwa na lody.